Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z pracą. A dokładnie chciałbym yy, odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto zostać żołnierzem zawodowym. Jest to, słuchajcie, drugi odcinek, który jest na ten sam temat, ale tamten odcinek nagrywałem yy, kilkanaście miesięcy temu, więc mam nadzieję, że coś nowego tutaj powiem. Czas, kiedy nagrywam ten odcinek, nie jest przypadkowy, ponieważ jest piętnastego sierpnia, a więc Dzień Wojska Polskiego yy, i w niebo wstąpienie Najświętszej Marii Panny. Jest to takie, można powiedzieć, podwójne święto. I tutaj co chciałem powiedzieć, szczególnie osobom młodym, młodym, które się zastanawiają, czy pójść do wojska. Ja uważam, że warto pójść do wojska, ponieważ yy, tych czynników jest mnóstwo, tych plusów jest mnóstwo na różnych płaszczyznach. Nie mówię tu tylko, bo dzisiejszy świat to skupia się głównie, słuchajcie, na pieniądzu, tak? Że czy warto, czyli i tu już sam, sam tytuł tego odcinka, nie? Czy warto, nie? Ile ja zarobię, co ja zdobędę. Tu chciałem przestrzec osoby młode przed tym, że jeżeli ktoś zamierza pójść do wojska, jest to służba, to jest różnica, to nie jest praca, to jest służba, co wiąże się z różnymi plusami, ale również obowiązkami. Ale są również pewne profity, finansowe też. Chciałem przestrzec, że jeżeli ktoś się kieruje tylko finansami, to chyba nie jest dobry pomysł, ponieważ no, będzie nam ciężko przetrzymać ten yy, różne stopnie rekrutacji do tego wojska, różne stopnie szkolenia, jeżeli jedynym naszym motywatorem będą pieniądze. Ja, słuchajcie, poszedłem do wojska na ochotnika, mając osiemnaście lat. Nie żałuję i jeżeli miałbym jeszcze raz wrócić do tego swojego młodego wieku, to bym postąpił dokładnie tak samo. Dlaczego? Dlaczego, słuchajcie? Dlatego, że w mojej ocenie wojsko powoduje, że yy, kształtuje charakter młodej osoby, szczególnie młodej osoby, bo ten charakter jest kształtowany właśnie w wieku młodzieńczym, a później już no, nie jest tak łatwo te nasze pewne przyzwyczajenia zmienić. Poza tym my w wieku młodym jesteśmy w stanie, ze względu na bardzo dobry stan zdrowia, ze względu na to, że jesteśmy chłonni wiedzy, przejść te wszystkie czasami trudne szkolenia, z jakimi mamy do czynienia w wojsku. W różnych szkołach wojskowych, na różnych kursach. I uważam, że właśnie czym jest człowiek młodszy, tym szybciej właśnie powinien pójść do tego wojska. Dla mnie to te szkolenie naprawdę nie było jakąś trudnością. Szczególnie jeżeli chodzi tutaj o wychowanie fizyczne. Ponieważ byłem osobą młodą, sprawną, tak, zdrową. Dlatego tutaj zachęcam młode osoby, że nie ma co zwlekać, słuchajcie. Jak jesteście osobami młodymi, skończyliście tam jakąś szkołę, macie to osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata, to nie ma na co czekać, że a dobra, jeszcze trochę popracuję tu w cywilu, a później pójdę do wojska. Nie, nie ma sensu, słuchajcie. Ciśniemy od razu do tego wojska. Ponieważ w tym młodym wieku, ja powiem wam szczerze, że no jakoś tak fajnie te wszystkie trudy związane ze szkoleniem spływają jak po kaczce. Ponieważ człowiek jest młody, ponieważ jest człowiek wesoły, ponieważ jest człowiek taki, taką ma energię życiową. I mi się wydaje, albo wydaje mi się, że warto, że warto, o co tutaj też chodzi? Zauważyłem, że niektórzy nie wierzą w siebie. Ja, słuchajcie, jestem z, pochodzę z przeciętnej rodziny, tak, zwykłej polskiej rodziny. Ja, słuchajcie, nie mam jakichś, nie wiem, ogromnych, nie miałem jakiegoś majątku, tak, jakichś szczególnych predyspozycji, ani fizycznych, ani jakichś umysłowych, ponieważ byłem przeciętnym yy, uczniem, przeciętnym uczniem, ale jednak tam jest taki system szkolenia, tak to jest to wszystko ukształtowane, że nawet jeśli ktoś troszkę ma problemy z nauką, to poprzez to, że to jest, że w, w szkoleniu wojskowym, słuchajcie, jest duży nacisk na systematyczność. Na systematyczność, słuchajcie, codziennie powtarzacie dane czynności, wy się tego nauczycie, wy będziecie po kilku latach mistrzami w tym, co musicie się nauczyć. W tym zawodzie, który akurat będzie w tej profesji, bo wiadomo, są różne wojska lądowe, tak, marynarka i tak dalej, i tak dalej. Wy będziecie mistrzami po kilku latach i ci się nie ma czego bać, że ja se nie poradzę. Jak jesteś osobą młodą, to sobie poradzisz, bo jesteś osobą młodą. <laughs> Nie wiem, czy ja teraz w wieku pięćdziesięciu lat bym sobie chyba poradził. Byłoby ciężko, musiałbym chyba kilka lat biegać i, i, i podnosić tą swoją sprawność fizyczną. To już mówiłem w poprzednim odcinku, tam w którymś, że bardzo duży nacisk kładzie się, słuchajcie, na wychowanie fizyczne. Więc tutaj jakie jest dla nas doświadczenie, jakie jest dla, jakie są dla nas wnioski, żeby, żeby sobie poradzić, nie zniechęcić się. Po pierwsze, słuchajcie, zwykłe ćwiczenia ogólnorozwojowe.
Nie musi być żadna siłownia, nie musimy być żadnym pakerem, możemy być chudzi, możemy być grubsi, to w ogóle nie ma znaczenia. <laughs> Te wojsko i tak z nas zrobi yy, porządnych żołnierzy, że tak powiem, porządnych obywateli. <laughs> Poprzez te ćwiczenia, które będą. Więc tam troszkę jeśli odstajemy, ale warto, słuchajcie, żeby zwiększyć te prawdopodobieństwo dostania się do danej szkoły wojskowej, warto już przed pójściem do tej szkoły rok, na przykład dwanaście miesięcy, co drugi dzień sobie biegać. Jeżeli nie możemy biegać, bo nie mamy sił, tak, mamy nadwagę powiedzmy, tak, no to chodzi, postanawiamy sobie, codziennie dwie godziny chodzę po lesie. Jak już troszeczkę schudnę, jak już troszeczkę te mięśnie będą mocniejsze, to postanawiam sobie dwie godziny z tego trzydzieści minut biegnę, półtorej godziny idę po lesie. Ja sobie teraz nawet w wieku pięćdziesięciu lat robię takie marszobiegi. W wojsku też są marszobiegi. Polega to, słuchajcie, na tym, że, że nie, że ja ciągle biegnę, no bo jest ciężko cały czas biegnąć przez godzinę, tak? Ale troszeczkę sobie biegnę, trochę sobie idę. Proste ćwiczenia, słuchajcie, prosta ogólnorozwojówka. dziesięć pompek, dwadzieścia brzuszków. Mija dziesięć minut, dziesięć pompek, dwadzieścia brzuszków. I tak dalej, i tak dalej. Nie musi być nie wiadomo co, nie musimy być kaloryferem i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Więc tutaj zachęcam młode osoby do tego, że mimo, że może nie jesteśmy idealni, tak, gdzieś tam żeśmy dużo grali przy, na komputerze i no ta ja, sprawność fizyczna nie jest za bardzo duża, tak, <laughs> tak to powiem, to jednak wszystko jest do naprawienia w ciągu kilku miesięcy, ponieważ osoba młoda bardzo szybko się regeneruje, osoba młoda bardzo szybko podwyższa te swoje, słuchajcie, tą wydolność fizyczną. I o tym chciałem powiedzieć. Co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze? Dlaczego warto, właśnie, bo tutaj troszeczkę zboczyłem z tematu, dlaczego warto pójść do wojska? Słuchajcie, bo tutaj to mówię z, głównie pod kątem właśnie osób młodych, bo znowu zauważyłem, jak tam z kimś rozmawiam, z różnymi osobami młodymi, słuchaj, ja se nie poradzę, tak, ja se nie poradzę, nie, ja nie znam się, ja to, ja tamto. Jest takie troszeczkę, tak widzę, że ludzie się obawiają, no bo każdy się obawia tego, czego nie zna, to, to jest zrozumiałe. Ale słuchajcie, w mojej ocenie poradzicie sobie. Poradzicie sobie, bo jak ja se poradziłem, <laughs> to wy też se poradzicie. <laughs> To jest takie właśnie, że ja se nie poradzę, ja nie dam rady, a ta nauka, a to, a tamto. Słuchajcie, poradzicie sobie. I teraz jeszcze dużo osób, zauważyłem, boi się tego, słuchaj, ale tam są jakieś zasady. Ja muszę się podporządkować regulaminom, różnym zasadom, zasadom czasami też moralnym.
Muszę wpaść w te tryby, tak? No tak, musimy się podporządkować pewnym zasadom, jakimś wartościom wyższym, tak? Owszem, ale to słuchajcie, to nie jest minus. Bo ktoś powie, ja jestem wolnym człowiekiem. No właśnie, żeby być wolnym człowiekiem, to trzeba posiadać, słuchajcie, w życiu pewne zasady i normy. Normy społeczne, jakieś tam sumienie, tak? Tego wszystkiego, słuchajcie, nauczy was wojsko. Nawet jak nie będziecie chcieli. <laughs> I słuchajcie, ktoś powie, no to ja się tego boję, bo ja chcę być wolny i chcę robić, co chcę. Nieprawda, słuchajcie, to jest fikcja. Człowiek kiedy jest szczęśliwy? Wtedy, słuchajcie, kiedy kieruje się w swoim życiu według pewnych zasad. A kto wam da te zasady? Te normy społeczne, yy, współdziałania w grupie, w plutonie, w drużynie, w kompanii, w batalionie, w pułku, kto, w brygadzie, kto wam da te zasady, słuchajcie? Te zasady wada, da wam wojsko poprzez regulaminy. Regulamin jest dla każdego taki sam, dla każdego żołnierza jest regulamin taki sam. I ludzie, żeby byli szczęśliwi, zauważyłem to po sobie, to musimy kierować się we, według pewnych zasad. Według dobrych zasad, według zasad, które są dobre dla ogółu, dla społeczeństwa. A takich zasad nauczycie się w wojsku. Poprzez regulaminy, poprzez, i to jest to słowo klucz, dyscyplinę. Dyscyplinę. W wojsku nauczycie się dyscypliny. Po prostu będziecie dobrymi obywatelami. A to przełoży się, słuchajcie, wiecie na co? Na po prostu wasze szczęście. Jeżeli mamy jakieś normy, kierujemy się jakimiś zasadami etycznymi, nawet tymi regulaminami, to dzięki temu człowiek jest szczęśliwy. Jest szczęśliwy. I to dotyczy i osób wierzących, i niewierzących. Zresztą w wojsku jest wolność polega na tym, że nie rozgranicza się nikogo, czy ktoś jest wierzący, czy nie. Zresztą te takie różne normy i religijne, to wszystko się, słuchajcie, przeplata. Tak? I o tym chciałem powiedzieć, że nie ma się czego bać. Dyscyplina nie jest zła. Dyscyplina dla człowieka jest dobra. A tej dyscypliny nauczymy się właśnie w wojsku. Oczywiście nie będzie to nagłe, nie będzie to tak na hura. To wszystko, słuchajcie, będzie w wojsku stosuje się metody nauczania i sposoby nauczania. A metody nauczania polegają, jest tych metod nauczania kilka, między innymi chodzi tutaj o stopniowanie trudności, czyli nie, nie jest tak, że wy zostaniecie rzuceni, że tak powiem, na głęboką wodę. Nie. Jest wszystko zgodnie z metodyką nauczania. Od podstaw, tak, a później na trudniejszych zadaniach w tej szczebla, w tych szczeblach kariery.
Na początku, nawet jak już skończycie tą szkołę, pamiętam jak u mnie to było, to macie taką osobę, która was wprowadza, tego starszego kolegę. Czyli wy nie jesteście sami. Poza tym zauważcie, że wy działacie w grupie. Wy się uczycie. Yy, jest takie koleżeństwo. Współdziałanie, współgranie w drużynie, później plutonie, w kompanii. No, w mojej ocenie, a to nie tylko w mojej ocenie, dyscyplina to jest, to jest dla nas bardzo dobra rzecz. Dzięki temu my jesteśmy osobami szczęśliwymi. Mamy, słuchajcie, no bo tak to życie by było takim chaosem, tak? My dzięki temu, słuchajcie, mamy wszystko poukładane. W wojsku jest, słuchajcie, wszystko poukładane. My mamy stałą pracę na dogodnych warunkach. My mamy normalną umowę o pracę. Tam nie ma żadnego kombinowania. My mamy godne warunki życia. My mamy, dzięki tej, tej pracy w wojsku, mamy możliwość godnych zarobków w granicach klasy średniej. My mamy, słuchajcie, dzięki temu możliwość, jeżeli pracujemy już kilkadziesiąt lat w tym wojsku, dwadzieścia, trzydzieści lat, yy, są takie rozwiązania finansowe, dzięki którym my, jeżeli jesteśmy, nie jesteśmy jakąś osobą rozrzutną, yy, umiemy dobrze dysponować finansami osobistymi, jesteśmy w stanie kupić na przykład mieszkanie, nieruchomość czy dom za gotówkę. Ja jestem tylko przykładem. Są takie w wojsku rozwiązania, dzięki którym ja zakupiłem dom za gotówkę w mieście. I co wcale nie jest małe miasto. Czyli zobaczcie, tu już właśnie przechodzę do tych profitów finansowych. To wszystko zauważyłem, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że wszystko jest, słuchajcie, w życiu poukładane. Zarobki są na tyle godne, że żona nie musi pracować. Ona może się opiekować dziećmi. Może pracować, ale nie musi. No, już mi się kończy czas, słuchajcie, znowu mi się kończy czas. Może na, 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 nagram jeszcze jeden odcinek, może mi się jeszcze coś przypomni. W każdym razie, w mojej ocenie dyscypliny nie ma się co bać. Dyscyplina jest nam w życiu potrzebna, jakieś normy społeczne są nam potrzebne, bo dzięki temu my jesteśmy po prostu szczęśliwi. Ja to zauważyłem po sobie. Ja się cieszę, że mam jakieś zasady. A pełen dużo tych zasad nauczyłem się, słuchajcie, dzięki temu, że służyłem w wojsku. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy, co wy na ten temat sądzicie. Dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.